No witajcie. 3 maja 2020. Waszyngtonia. Waszyngtonia z marketu, gdzie można było, czasem jeszcze można kupić sadzonki posadzone w ilości 3 do 5, już widziałem sztuk, w jednej doniczce. No przyszedł czas na to, żeby spróbować porozdzielać je na pojedyncze sztuki. Nie jest to wcale takie proste. Do tej pory przy użyciu szlaufa wypłukałem z bryły korzeniowej, co się tylko dało. Ale mimo wszystko widzicie, co zostało. Same korzenie splątane ze sobą do granic możliwości. Wczoraj dzieliłem już jedną taką bryłę i powiem szczerze, zajęło to dość długi czas, zanim udało mi się w miarę, również przy użyciu noża <laughs> niestety, dobrnąć do kresu. Także chwila przerwy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie tym razem. Tak, stopień splątania tych korzeni to przeszedł moje najśmielsze wyobrażenie. Na pewno część uszkodziłem, ale jednak ostatecznie się udało. Trzy sadzonki przygotowane do tego, żeby za chwilę je do nowych doniczek posadzić już osobno. Było widać, że rosnąc w grupie nie miały już energii, nie miały już pokarmu, ziemi, miejsca dla siebie i po prostu ten wzrost się zatrzymał na pewnym etapie i kurczę, to było może kwestią może kilku miesięcy, może góra roku, żeby to pozostała z nich może jedna, a może obumarły wszystkie. Dlatego trzeba było zadziałać i wygląda tak, jak wygląda. No myślę, w związku z tym, że część korzeni straciły, pierwszą rzeczą, jaką muszę zrobić, będzie obcięcie tych starszych liści, żeby skupić ich siłę, ich energię na tych nowych i na ukorzenianiu się w nowym miejscu. No to znowu chwila przerwy. No i praca wykonana. Trzy nowe Waszyngtonie. Mam nadzieję, że przynajmniej w większości przetrwają. Zabieg ten ich przecież trudny. Z każdej usunąłem największe liście. Tego ładnego trochę mi było szkoda. No, a to wczorajsza. Wynik wczorajszej pracy. No i towarzystwo paru innych palemek, które sobie cieszą się w tym momencie wilgotną, już trochę nawet słoneczną pogodą. Udanej niedzieli wszystkim życzę. Cześć, do zobaczenia.